Witamy w następnym odcinku, proszę Państwa. Teraz będzie odblokowywanie postaci, tak? Dobrze, i kim my teraz zagramy, proszę Państwa? Jin. Co tutaj? Jin i Xiaomi, proszę Państwa. No dobrze, zobaczymy, co tutaj będzie. Jin. Uwaga. Co on pokaże? But. O, ładnie weszło, ale jednak nie do końca. Co pokaże Jin? Pan Rafał, który gra teraz w chwili obecnej, coś tam ćwiczył, więc jest but na ryj. Jest, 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 jest. Jak to się stało? Cała runda weszła w moment. Panie Rafale, pan coś grał chyba wcześniej. Wcześniej graliśmy, wcześniej pokazywaliśmy odblokowywanie, nie, jak to się mówi, unboxing i weszło to w moment. O, dobra, nieważne. Na Pola, który już nie ma połowy życia ponad. Proszę Państwa, jak to się dzieje? Ja nie wiem. Rafał robi perfekt. Rafał robi perfekt. Ten człowiek, kurwa, jest niesamowity. No przecież to się nie dzieje naprawdę. To gra komputer chyba. Prosimy następną postać. Lei. I ty zrobisz wszystkich? Przecież to jest niemożliwe. Uwaga. I... Co teraz? Co teraz? But. Nie? Piącha but. Fatality. Co to jest? Mortal Kombat? Czy... Kurwa, co tutaj się dzieje? Znowu będzie perfekt? Nie, nie będzie jednak. No ale i tak jest nieźle. Rafał robi rzeczy niemożliwe. No skończ tego Jina. Leja. Dawaj, dawaj, dawaj. No bo już tracisz połowę życia, panie Rafale. No i? Łap go, łap go, łap go, rób coś. Rafał. KO, nieźle. Nawet bardzo nieźle. Jeden człowiek zabił trzech. Huar. O, tu nie będzie łatwo. Tu nie będzie łatwo. Zobaczmy, jak tutaj się skończy. Obeznanie w terenie. Dobrze. Złapał? Nie, nie złapał. Rafał, skup się. Skup się, Rafał. Klika dobry przycisk. Nie, nie rób tak. Kurwa, Rafałek. Patrz, co się dzieje. No ten Hwoarang jest dobry. Na razie wygrywa, ale zobaczmy, co potrafi Rafał. Czy on to wykorzysta w chwilę obecną? Pięknie robi. Prawie, że wyrównał, ale jednak nie. Jednak Hwoarang wygrywa. Jin wygrywa. Jest blisko końca. Jeden i drugi. Pięknie! Jin, Rafał. To się dzieje naprawdę. Tylko u nas. O, no i chyba koniec Jina. Masz całe życie. O, dobrze. No zobaczymy. To może się skończyć ładnie. Dobrze, kurwa pięknie. 2/3 życia już za nami. Perfekt prawie, że. Rafał, kurw, pięknie. Dawaj Kinga. No Kinga to zlejesz w moment. Za ogon jak sągo złapiesz i koniec. Dawaj. Dobrze, dobry początek.
Ale piękna walka. Dawaj, but, but, but w dół. Aaaa! Chyba jestem jak trochę gmoch. Znam się bardziej na tablicy, ale... No i pięknie, jednak. Nie no, Rafał, ty przejdziesz tą grę zaraz. You win. Julia. No, pff. Nie ma problemu, panie Rafale. Ciach, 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 po ryju, żeby wiedziała, kto tu rządzi. Pół życia nie ma i... Dawaj teraz w lewo. Skup się, w lewo idziesz. Ciach, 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 piórko. Zdejmij jej to piórko pierdolone. Dawaj, coś na dole. Pięknie! No to jest to. Pan Rafał przechodzi grę. Da się przejść grę? No da się, no. Zaraz zobaczymy, jak się przechodzi grę. Pięknie. 2/3. Perfekt. Robisz perfekt. O, ładnie. Obrona. I łamiemy rękę. To jest to. Książkowa akcja. Proszę państwa, tego nie ma w YouTubie nigdzie indziej. Rafał, ty powinieneś to naprawdę robić zawodowo. Haitachi. O, no ten dziadek też jest dobry. Nawet nie wiedziałem, że odblokowałeś. Dobra, na kolana poszedł. Po Haitachi. No i dawaj dziadka. Dziadek już nie ma siły. No jednak troszeczkę, troszeczkę. Uuu, troszeczkę jednak doświadczenie robi swoje. Ale jest bliżej. O kurde. Nie, dziadek wygrywa. Czyżby? Nie. Młodość, młodość, proszę państwa. Młodość jednak wygrywa, więc co? Na siłownię ćwiczymy i wygrywamy. Co to jest? Ogre? Ogr? Czy my gramy w Tekkena, czy w Warcrafta? Co się dzieje? Pół na pół. O, jak to siadło? Pół życia wpadło na jeden kop? Nie no, musi być rewanż. Pokaż jeszcze raz. Dobrze, dobry początek, pięknie. 1/3, połowa życia. Pokaż. Pięknie, 2/3. No, nie będzie perfekta, ale jednak chyba możesz coś zrobić. I końcóweczka, jeden kop, pięknie. No, panie Rafale, kończymy tą grę. Jedno życie w plecy, ale to... O Jezus Maria, co to jest? Co to jest? To jest wielkie, ogromne. Zabij to, póki cię nie... No i końcóweczka. Dawaj, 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 panie Rafale. Jezus, to naprawdę się może źle Nie. Ja za bardzo panikuję, jak komentuję. Patrz. Pięknie. I co, koniec? Przeszedłeś. I intro, dobra. Wyciszmy się.
O co tu chodzi? Dlaczego Jin ma skrzydła? Rafał, co tu się dzieje? Rozumiem bijatyka, ale nagle jakieś... Przejmujemy mikrofon.
Jin ma skrzydła, ponieważ jest obarczony jakąś klątwą. Udało mi się Sasuke przejść grę i teraz Sebastian przechodzi arcade mode. I musisz wybrać postać, której do tej pory nie przechodziliśmy gry, więc nie będzie to ani Lo, ani Jin, ani Paul. Możesz przejść grę Edim. Jedziemy. Tak jak poprzedni ten. Także no co. Teraz Sebastian, sam wiesz kto, na Instagramie podkreślenie sam wiesz kto będzie grał. Arcade mode i jedziemy. Która postać? Kim chcesz grać? Może Mokujinem. Sebastian zagra Mokujinem, czyli postacią, która co grę jest inną postacią. O, czyli Eddie kontra Eddie tym razem. I Sebastian gra damską wersją Mokujina. Pięknie. Bardzo ładne kopnięcie. Bardzo ładna luta. Tutaj Mokujin się nauczył stylu capoeiry od samego Royce'a Gracie, który trenuje BJ, ale mniejsza o to. Pięknie mu lutna. Jezus, pięknie z wyskoku pierdolną mu w ryj, no. Chciałbym tak umieć. No i ładnie staje na rękach, tańczy, stokrotka na głowie, no. <laughs> No i Mokujin teraz kontra Lei, pijany policjant i Mokujin jest Niną, jeżeli się nie mylę. Nie, znowu Eddie. Mokujinka w zasadzie, Mokujin. Piękny kop. Proszę Państwa, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Mokujin tutaj robi co może. Aj, nie udało się tym samym podejściem pokonać, ale oszukał Leja i zajebał mu z ziemi kopa w ryj. Czy tam w brzuch, no. Fenomenalne rozegranie tej akcji. Teraz kapitanie z capoeiry. Zobaczymy, jaką postacią tym razem będzie Mokujin. Mokujin kontra Jin. Ciekawa rozgrywka. O! A Mokujin jest Xiayou, jeżeli się nie mylę. Nie, nie jest Xiayou. Kim on jest? Nie no, Xiayou jest Mokujin. Bardzo ładnie. Proszę Państwa, jakieś nienaturalne ruchy prezentuje Mokujin. Jak na Pinokio, całkiem nieźle mu idzie i pięknie. Sebastian pięknie tutaj kopnął Jina w mordę. Człowiek drewno kontra człowiek zero. 1-0. O Jezus, gramy na tygrysią maskę.
Final round.
O, proszę, proszę.
Tygrysia maska z pierwszym atakiem, proszę Państwa, ale dostał kolano na pysk. No, tygrysia... O, ale obrywa kop, ale buty na ryj. Proszę Państwa, no tygrysia maska nawet nie była w stanie z Mokujinem wygrać. I pięknie poleciał. Pięknie, bardzo ładny taniec Tygrysie Mokujina. Mokujin kontra Nina. I zobaczymy, kim będzie Mokujin. Mokujin jest tym razem Jinem. Jeżeli mi się nie mylę, albo tak, Mokujin jest Jinem. Proszę Państwa, Nina stawia dzielnego czoła, kopie obcasem po drewnie. Ale drewno się odwdzięcza. Ach, z Niną jak... Tak samo jak Sek miał problemy z Niną i Sebastian ma problem z Niną. No to jest jednak twarda laska, no. Taka trochę Kapitan Marvel Tekkena. Start. Tak, bardzo ładnie. I proszę Państwa, Mokujin kontra Nina, druga runda. Teraz Mokujin jest lawem. Bardzo ładny kop. Prosto w cycki. O, i bardzo ładne plaskacze na pysk. O, Nina się odwdzięczyła podobnym, ale bardzo ładnie tutaj pysk, cycki, pysk. Salto. I proszę Państwa. Ale ładnie skopa na cycki, no. I na pysk. Cycki. Cycki, pysk. Czy jakoś tak. <laughs> Moku Law wygrał, proszę Państwa. O, Mokujin na lawa. Zobaczymy, kim będzie Mokujin grał teraz.
Final round.
Oj, nie. Niną gra. Mokujin jest Niną, Law jest Lawem. Oj, oj, oj. No, teraz... Brakuje obcasów Mokujinowi jednak i to jest potężna broń Niny. Oj, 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 ale luty na pysk, proszę Państwa. No niestety, Mokujin pokonał Ninę, Law pokonał Mokujina. Być może teraz losowanie postaci będzie bardziej trafne. I Paulem gra Mokujin. Bardzo ładnie w pysk. But. Nie, Kingiem, przepraszam. Tygrysią maską. I nadal przepraszam. Drewniana maska, proszę Państwa, dzielnie walczy i tak, udało się, bardzo ładnie. Piękne zagranie ze strony drewnianej maski.
You win.
Uff, proszę Państwa, jest czwarta, piąta nad ranem, ale my napierdalamy, no. Mokujin kontra Panda. W zasadzie Mokulaw? Mokulaw kontra Panda, tak. No, Panda tutaj na dupkę usiadła i Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No. Nie bijemy misiów normalnie, bo jesteśmy za WWE i w ogóle wiadomo, no, dzieci natury i tak dalej, ale to jest tylko gra, więc miś dostał wpierdol. Chuj z pandami zresztą. <laughs> Pandy są akurat chińskie. <laughs> I proszę państwa, Moku Shimizu kontra Julia. Ale od razu z buta na ryj, no szkoda Julii, bo fajna dupka. Chociaż tych... O Jezus, no czy będzie perfekt? Tak, no Julia niestety, no dostała potężnego buta drewnianego na cycki i zmarła, no. Jak się te jej spodnie nazywają? To są chyba te... No ale te dżinsy z rozszerzoną nogawką. Dzwony, no. Dostała dzwona na ryj. I...
Final round. Fight.
Panda kontra Heihachi. Moku Panda kontra Heihachi, no. Bardzo ładnie. Luty w pysk. No Heihachi ma słabość do pand. Pod postacią drewna tym bardziej. Ale tutaj dziadyga walczy dzielnie, ale kopa dostał na ryj. O Jezus, jak wyjebał, no. Jakiś... I proszę państwa, czy... Ojejku! <laughs> No, drewno zabolało, nie?
You continue.
No nic, proszę państwa, powtórkę gry Heihachi kontra Kuma znowu.
Final round.
No niestety, no Heihachi dużo trenuje na manekinie drewnianym, no i co poradzić, no.
Continue.
Kolejna próba. A tym razem Jin kontra Heihachi, czy Nina kontra Heihachi? Nina, Nina, Nina. Nie, Jin, przepraszam. Ojej, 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 jak mu rozpierdolił go, no.
You win.
Kata wykonał tutaj pięknie. I teraz Shrek kontra Mokujin, no kabaret. A, Yoshi Shrek kontra Yoshi Jin kontra Shrek. Shrek pierwszy z kapcia. On wygląda trochę jak jakiś bóg grecki, Ozyrys? No w każdym razie... Tak.
You continue.
No on na tej miniaturce wygląda groźniej niż w grze. Jak byłem mały, 7 lat, to się baliśmy go z bratem, ale teraz go lejemy po prostu w pysk.
Proszę Państwa, tutaj Ogr radzi sobie doskonale z kim gra. To jest Love. Nie, to jest Paul. Ale niestety dostał buta na ryj od Mokujina. Luta w chuj tak zwana. I proszę Państwa, tak, to był Paul i teraz uwaga na animację, która nie ma sensu. Ogr podnosi Heihachiego i staje się smokiem. No kurwa, gratulujemy twórcom gry tego absurdu.
Final round. Fight.
Ale zobaczmy, jak sobie Mokujin pod postacią Niny czy Kinga poradzi. Mokujin to trochę taki Shang Tsung Mortal tego tam, Tekkena. No i niestety smok poległ. Nina to była. Kapitalnie, zostawmy teraz filmik. I zobaczmy, co się wydarzy. O Jezus. O Jezus. Jaka surowa baba. Pojebana. <laughs> Ten jebany nosi, kurwa, wodę, nie? Z potoku. No napierdalałem automat.
Mokujin wins.
No i luta w pysk znowu. No i to tak trwa. No, animacja. Dziękujemy za oglądanie. Wiem, że ta audycja była kapitalna. I życzymy dobranoc. Kolejna postać odblokowana, a przy okazji po Mokujinie odblokowujemy. Spójrzmy kogo. Brian Fury? Anna Williams! Chujową fryzurę ma, ale też do wyruchania. Dobranoc.